Cześć, mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z TBR-em na jesień. Mam tutaj przygotowane 10 pozycji, moim zdaniem takich mocno klimatycznych, wpasowujących się doskonale na te jesienne, trochę takie zimne, ale równocześnie jak ktoś sobie zrobi, zapali w kominku ciepłe wieczory, takie przytulne. A więc już bez zbędnego przedłużania przejdę do pierwszej pozycji, którą jest zbiór opowiadań Agaty Christie Śmierć nadchodzi jesienią. Są to opowiadania, które zawierają oczywiście zagadki rozwiązywane zarówno przez Herkulesa Poirot, jak i przez pannę Marple, więc mamy tutaj połączenie tych dwóch detektywów. Równocześnie ma to być taka książka, która jest typową grozą, coś innego niż taka normalna Christie, do której żeśmy się przyzwyczaili, więc ja bardzo na to liczę, bardzo liczę na ten właśnie mroczny, taki ciemny klimat i na to, że mnie ta książka porwie i muszę przyznać, że z tego stosiku, który tutaj przygotowałam, to jest jedna z książek, na którą mam największą ochotę. Kolejna pozycja to drugi tom serii, którą zaczęłam jeszcze w zeszłym roku, czyli Szara Siostra Marka Lawrence'a. Tutaj mamy z kolei motyw szkoły. Nasza główna bohaterka jakby przeszła już do kolejnej klasy, klasy mistycznej. Natomiast oczywiście przygody jej się również trzymają i nie jest wszystko tak spokojne, jakby się mogło wydawać. Ona też musi wybrać swoją drogę, jaką dalej będzie podążać, a jednocześnie osaczają cały czas wrogowie. Jestem strasznie ciekawa tego tomu. Żałuję, że nie idzie nigdzie dostać tomu trzeciego w tej wersji papierowej, bo one są pięknie wydane, no ale może kiedyś mi się go uda gdzieś zakupić, bo dlatego głównie tylko z tą serią tak zwlekam. Następna książka, też mająca duży taki pokłosie tajemnicy, to Milczący zamek Kate Morton, opowiadający o dziewczynie i jej mamie, do której przychodzi po ponad pół wieku list od jej ukochanego, spisany w czasie drugiej wojny światowej.
No i ta jej córka właśnie wyrusza do pewnej posiadłości, i zaczyna sobie przypominać, że kiedyś chyba już tutaj była. Ten zamek zaczyna, poznaje jego mieszkanki i ten zamek zaczyna ją opasać tymi swoimi tajemnicami, szeptać swoją historię. Brzmi to strasznie ciekawie. Ja jestem po prostu zachwycona tym, co mogę tutaj znaleźć jeszcze przed przeczytaniem, więc no, też liczę, że to będzie jeszcze jeden z moich ulubieńców jesienią. Następnej książki troszeczkę się boję z tego względu, że no, nie jest to łatwa literatura. A mam tu na myśli Lolitę Władimira Nabokowa, pozycję opowiadającą o 40-letnim nauczycielu, który zakochuje się w dwunastolatce i żeni się z jej gosposią, żeby tylko być blisko niej. Ja wiem, że to jest klasyk, natomiast ja z nim zwlekam tak bardzo, bo po prostu jakoś nie potrafię się przełamać. Nie wiem, czy jestem gotowa na to, natomiast może jesień będzie dobra, żeby w końcu tę książkę przeczytać. Zobaczymy. Nie mogło zabraknąć też jakiegoś kryminału i thrilleru, czyli oczywiście w tym TBR-ze musiał się pojawić Stephen King. Mam tutaj akurat Instytut opowiadający o chłopcu, który trafia właśnie do tytułowej placówki, bo ma pewne zdolności, głównie telekinezę i też niektórzy z innych jakby tam przebywających dzieci mają umiejętności telepatyczne. Natomiast z tego miejsca nie idzie się wydostać, a on czuje, że jest w coraz większym niebezpieczeństwie. Też kolejna książka, która brzmi strasznie dobrze i no, mam nadzieję, że taka będzie, bo King to jest taka sinusoida, więc no, liczę, że tutaj będzie jednak coś dobrego. Książka z serii Z żurawiem, czyli Ugotować niedźwiedzia Mikaela Niemiego. Kryminał opowiadający o małej społeczności, w której dowiadujemy się, że zginęła pasterka, najprawdopodobniej zabita przez niedźwiedzia, ale pastor i jego pomocnik szybko orientują się, że no chyba jednak nie, chyba ktoś ją naprawdę zabił.
I szybko się to zaczyna potwierdzać. Jak to się dalej rozwinie, nie wiem. Natomiast brzmi to strasznie intrygująco i nie ukrywam, że chciałabym już w końcu tę książkę przeczytać, bo mam już ją ponad rok. A jakoś jeszcze nie miałam czasu się za nią zabrać. Podobną sytuację jak z Ugotować Niedźwiedzia mam z następną książką, nawet chyba jeszcze dłużej ją mam na półce, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Taylor Jenkins Reid. Jedyna książka tej autorki, która mi jeszcze została do przeczytania, więc to jest jedna motywacja. Druga, no ponoć jest to książka fenomenalna. Wszyscy, którzy gdzieś tam słucham na YouTubie opowiadający właśnie o książkach, to kiedyś była ta książka bardzo polecana. Ja jakoś nie mogę się do niej przebić, natomiast no, tu też przeprowadzany jest wywiad, w którym to tytułowa Evelyn Hugo opowiada o swoim życiu, natomiast ten wywiad może być opublikowany dopiero po jej śmierci, więc no, jest to kolejna taka intrygująca rzecz, dlaczego, jakie Evelyn Hugo skrywa tajemnice i tak dalej, i tak dalej. No i mam nadzieję, że będzie równie dobra jak inne książki tej autorki, bo nie ukrywam, że Taylor Jenkins Reid ja po prostu uwielbiam też jako autorkę. Dwie ostatnie książki, które mam tutaj w formie papierowej, to pierwszy tom Hierarchy Magii, czyli Tygiel dusz <laughs> Michela Hogana. Bo tutaj jest podobna sytuacja jak z Markiem Lawrence'em. Również motyw szkoły i bardzo podobny bohater do Nony, bo tutaj Kaldan też zostaje uratowany przez mnichów, oni zapewniają mu edukację, natomiast po pewnym okresie czasu musi opuścić ten klasztor i zmierzyć się z prawdziwym życiem, co nie jest dla niego łatwe. Nie ukrywam, że raz, że opis jest bardzo ciekawy, dwa, no pod koniec sierpnia wychodzi już trzeci tom, ostatni tej trylogii, a ja jeszcze nie zabrałam się za pierwszy, więc najwyższy czas, bo bardzo chcę tę serię przeczytać, no i cały czas jakoś odkładam, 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 nie wiem czemu, po prostu nie potrafię znaleźć wyjaśnienia. I ostatnia książka, którą i też zakończenie, bo to jest dylogia, wychodzi w listopadzie, też z tego samego wydawnictwa, czyli Ta, która stała się słońcem, Shelley Parker Chan.
Opowiadająca o dziewczynce, która musi jakby podszyć się pod swojego brata, żeby przeżyć i żeby osiągnąć taką, nie powiem, splendor i chwałę, ale jakikolwiek sukces. Mi to bardzo przypomina retelling Mulan, który miałam w Tkając Świt Elizabeth Lim, no i też troszkę czuję vibe, przynajmniej z opisu początek Wojny Makowej Rebeki Kuang, więc jak to się gdzieś tam stopi w jedno tutaj, albo będzie to coś bardzo podobnego, to będę się strasznie cieszyć, bo obie te książki podobały mi się po prostu, więc liczę na coś takiego, ale nie ukrywam, że jakoś tak brałam się do niej niesporo, bo wydawało mi się kiedyś, że ma strasznie małe litery. Teraz widzę, że aż tak takiego dramatu nie ma, natomiast no, ona też nie jest jakoś nie wiadomo jak cienka. I ostatnia książka, którą planuję przeczytać jesienią, to Zamknij wszystkie drzwi Riley Sagera. Poprzednio ten autor zachwycił mnie swoją książką Wróć przed zmrokiem, która miała niesamowity klimat. Ja tę książkę planuję przeczytać gdzieś w okolicach Halloween. Mamy tutaj bohaterkę, która rozstaje się z chłopakiem, traci też pracę, ale po pewnym czasie daje jej się na nowo zatrudnić w hotelu Bartolomew, który jest uważany za taki nawiedzony. I ona dostaje szczegółową instrukcję, że ma nikogo nie przyjmować, żadnych gości, niczego, ma właściwie się pozamykać i tak dalej, i tak dalej, żeby nie stało się nic złego. Więc jak na historię taką właśnie w klimacie duchów nawiedzonego domu brzmi to super. I mam nadzieję, że też takie będzie, bo nie ukrywam, że po Wróć przed zmrokiem mam strasznie duże oczekiwania co do tego autora. I to wszystkie książki, jakie planuję przeczytać na pewno jesienią. Piszcie, jakie Wy macie TBR-y na ten okres. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie. Cześć!